Rewanżowe starcie Borussii Dortmund ze Sportingiem było świetną okazją dla Serhou Guirassy'ego na powiększenie dorobku strzeleckiego w Lidze Mistrzów i zwiększenie przewagi nad Robertem Lewandowskim. Gwinejczyk nie wykorzystał jednak rzutu karnego, a samo spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Awans do jedna ósma finału dla B V B był już praktycznie przesądzony po zwycięstwie trzy przecinek zero w Lizbonie. Przed pierwszym gwizdkiem wielu kibiców uważało, że losy dwumeczu są już rozstrzygnięte. Borussia miała bezpieczną przewagę, a Sporting przyjechał do Dortmundu osłabiony brakiem swoich największych gwiazd, Viktora Gyökeresa i Francisco Trincao. Ich nieobecność znacząco osłabiła ofensywne możliwości Portugalczyków, co było widoczne na boisku od pierwszych minut. Pierwsza połowa przebiegła w spokojnym tempie, bez większej presji ze strony którejkolwiek z drużyn. Borussia dominowała, ale brakowało jej zdecydowania w ataku. Sporting praktycznie nie istniał w ofensywie, oddając tylko jeden zablokowany strzał przez całe czterdzieści pięć minut. W bramce ekipy z Lizbony dobrze spisywał się Rui Silva, który kilka razy skutecznie interweniował, ratując swój zespół przed stratą gola. Po zmianie stron obraz gry nie uległ większej zmianie, choć Borussia zaczęła grać nieco bardziej ofensywnie. W pięćdziesiątym trzecim minucie Rui Silva efektownie obronił groźny strzał Daniela Svenssona, ale kilka minut później popełnił błąd, faulując Karimę Adeyemiego w polu karnym. Sędzia bez wahania wskazał na jedenasty metr, a do piłki podszedł Serhou Guirassy. Gwinejczyk miał okazję do powiększenia swojego dorobku strzeleckiego i umocnienia się na czele klasyfikacji strzelców Ligi Mistrzów, ale uderzył zbyt czytelnie i Rui Silva odkupił swoje wcześniejsze przewinienie, broniąc jego strzał. Potknięcie Guirassy'ego było dobrą wiadomością dla Roberta Lewandowskiego, który dzięki temu utrzymał minimalną stratę do lidera klasyfikacji strzelców. Napastnik Borussii pozostaje na czele z dziesięcioma trafieniami, podczas gdy Lewy ma ich dziewiątą. Sporting po zmianie stron całkowicie stracił wolę walki, a decyzje trenera Rui Borgesa sugerowały, że nie wierzy już w odwrócenie losów rywalizacji. Borussia miała jeszcze kilka okazji do objęcia prowadzenia, ale brakowało skuteczności. W sześćdziesiątym dziewiątym minucie Giovanni Reyna zmarnował dobrą sytuację, a na kwadrans przed końcem gola dla B V B zdobył Emre Can, lecz został on anulowany przez spalonego. Ostatecznie mecz zakończył się bezbramkowym remisem, co w pełni satysfakcjonowało Borussię Dortmund, która dzięki wygranej trzy przecinek zero w pierwszym spotkaniu awansowała do jedna ósma finału Ligi Mistrzów. Sporting zawiódł, nie podejmując większego ryzyka i nie sprawiając większych problemów niemieckiemu zespołowi.